Cześć! Dzisiaj opowiem Wam trochę o pająku, no, który chyba każdy zna, czyli kątnik domowy. Takiego kątnika udało mi się zdobyć u mnie w domu, w takim razie możemy go sobie podziwiać. Jest to naprawdę piękny pająk. Ale do konkretów przejdźmy. Tylko sobie ustawmy na niego. O. Kątnik domowy, czyli profesjonalniej Tegenaria domestica, no to jest dość popularny gatunek pająka z rodziny lejkowcowatych. Wyróżnia się z dwoma symetrycznymi pasami na grzbiecie oraz okrągłymi śladami na biodrach. No i takimi właśnie jak tutaj widzicie. Mam takie paski na tym swoim owalnym odwłoku. Takie plamki. No i też są bardzo, te nogi mają takie owłosione. O, teraz widać lepiej. No, jest to jeden z popularniejszych pająków w naszym kraju. No myślę, że każdy miał styczność z takim pająkiem. Każdy z laczka mu przywalił. <laughs> Tak to ujmę. No, nie ma chyba osoby, która nie widziała takiego zwykłego polskiego pająka. Chociaż nawet jak na polskiego pająka, no to one są duże, ponieważ kątnik domowy mały, bo są dwa jakby osobne gatunki. Kątnik domowy mały i kątnik domowy większy. Kątnik domowy mały dorasta do no tak około 1 cm ciała. No ten myślę, że tak będzie. A kątnik domowy większy dorasta do nawet 2 cm. Znaczy jak nawet na Polskę, no to jest to jednak duży wynik. No więc no można się takiego pająka przestraszyć. Co je taki pająk? No wiadomo, no, je jakieś tam muchy, na przykład muszki owocówki lub jakieś zwykłe muchy końskie, może trochę mniejsze. Ja będę go próbował nakarmić, może się uda nagrać. Mam takie małe robaki, może by zjadł. I tak go tymczasowo w domu zatrzyma, no bo to jest jednak ładny pająk. O, pognał gdzieś indziej. Ładny pająk, więc trochę go sobie poobserwuję. Może coś jeszcze się o nim pojawi. Chelicery tutaj, czyli to, jakby to wam pokazać.
Ta część w centrum kadru, to takie ciemniejsze pod oczami, o, to się błyszczy. To właśnie chelicery, no są one też duże jak na tego pająka. On, bo teraz jest na przybliżeniu, ale no aż tak duży nie jest. No bo zobaczcie, tu mam rękę, nie? O. Więc jest spory, ale jednak jak ja mam doświadczenie z pająkami większymi, no to dla mnie to jest to dość mały pająk, ale faktycznie ma ten potencjał. Przepiękny pająk. I mam do Was prośbę. Jeżeli znajdziecie takiego pająka, to pierwsze co, nie chwytajcie Polaczka. Chwytajcie po kartkę. Na tą kartkę, no są szybkie, dobra, są szybkie. Ale spróbujcie jakoś nagonić i na przykład gdzieś tam na ogród dać, albo one bardzo lubią w piwnicy, bo one lubią wilgotne, ciemne miejsca. No u mnie w piwnicy jest ich pełno, tylko że dwa razy większych. Czyli właśnie kątników domowych większych. Dobrze, to tyle jeżeli chodzi o to. Jeszcze tylko wrzucę Wam kilka przebitek.